Mamy pierwsze nowe nagrody i na dzień dobry pik za elita, ale dziewięćdziesiąt dwa plus. Zobaczmy, czy coś tutaj będzie na main koncie. Aha, to w takiej postaci są te totsa, nie czerwone. Okej, no dobra, no to bierzemy Sancho i lecimy dalej. No to jedziemy z tymi nowymi nagrodami, nowe paczki. Jeżeli będą słabe trafy, to po prostu będę to, e, skipował i pokażę chyba w sumie... W sumie tylko najlepsze wam pokażę, jeżeli w ogóle coś dropnie. Z tych nowych paczek nic nie dropło, więc nic nie ma. Mm, tak jak wam mówiłem. Ale jest teraz paczka trzech piłkarzy T O T S dziewięćdziesiąt dwa plus ze wszystkich lig. Przekonajmy się, czy coś tutaj będzie konkretnego. Kanada? Elo, czy to będzie Davis? Uuu, to będzie Davis. Okej, jest Davis dziewięćdziesiąt cztery. No całkiem nieźle, no dobra, ale zobaczmy, kto będzie obok tego Davisa. A obok Davisa będzie Di Marco. Okej, zobaczmy, czy to będzie trzeci lewy obrońca tak naprawdę. <laughs> Dwóch lewych obrońców i Kofej. A może ona może grać na lewej obronie? No to jedziemy. Kolejne nagrody za elitę. Tutaj będzie tylko pik i paczka. W piku mamy Taverniera. No i paczka trzy razy T O T S z każdej ligi dziewięćdziesiąt dwa plus. Przekonajmy się, kto tutaj będzie. Zaha, okej. I z kim ten Zaha będzie? Tutaj będzie jakiś T O T S honorowy. No dobra, ale kto? I tym totsem honorowym będzie Renard, okej. Myślę, że jest to naprawdę ciekawy traf. Zobaczmy, kto będzie jako trzeci. Jako trzeci Kowalski. No to pora na pierwsze poważne nagrody na R T G. Zobaczmy, pierwszy jest pik, jeden z pięciu. I dostajemy tutaj Vardiego, Di Marię i Schlotterbecka. I powiem tak, normalnie chyba wziąłbym Di Marię i Schlotterbecka, ale z racji tego, że trzeba grać Anglikami, no to bierzemy Vardiego. Pierwsza paczka z trzema totsami dziewięćdziesiąt dwa plus na R T G. Zobaczmy, co tutaj będzie. Węgry S P. Okej, Szoboszlai. No ogólnie jest to nie najgorszy traf i do tego Declan Rice. O, on jest akurat fajnym zmienniczkiem. Idziemy pierwsze nagrody za FUT Champions. E, te piki sobie pierwsze otworzymy oczywiście normalnie. To jest euro, a te tocy Ultimate będziemy odsłaniać. Zobaczmy. Pik z euro, okej, F K Pajor. No dobra, zobaczmy drugi pik z euro. No tu już nieco gorzej, bo jest Diaby. No i teraz najważniejsze pytanie, czy jedenaście winów odda? Przekonajmy się.
Standardowo jedziemy od prawej strony. Zaczynamy od Koulibaly'ego. Później na środku mamy Grimaldo, okej. Grimaldo już jest całkiem fajny. I z lewej strony jest Mohamed Salah, okej. Czyli bierzemy Salaha, bo jest Teo Tots, takie dostaliśmy info. Tym razem może od lewej. Gołowin. Tu mamy Baśkę, okej. No i z prawej strony dostaniemy Valverde. Not bad. To pora na kolejne nagrody, jest test, bo nagrody są otwierane na Old Genie. Także zobaczmy, czy to odda. Drugi Diaby, okej. W trzecim piku Bruno Fernandes. No i teraz najważniejsze dwa piki. Jeden z trzech Tots Ultimate. W pierwszym piku mamy Uuu, <laughs> Vinicius Junior, okej. A w drugim piku jest... A w drugim piku jest Baśka, ale myślę, że ten Vini i tak wystarczy. No dobra, i paczka trzech Tots Ultimate. Przekonajmy się, dziewięćdziesiąt cztery plus. Czy odda? A jak odda, to kogo? Jest Francja L O? Okej, Baśka, już myślałem, że to może być jakiś Theo Hernandez. No dobra, ale przekonajmy się, kto będzie jako drugi. Kto posunie Baśkę z tego walkoutu? I jest to Hemp. Okej. Hemp całkiem nie najgorsza. No dobra, ale kto będzie trzeci w paczce? I trzecia jest Debinia. Idziemy nagrody za szesnaście winów. Zobaczmy, czy coś tutaj odda. Na dzień dobry Robert Lewandowski dziewięćdziesiąt overalla. Czy to jakiś znak, że uda nam się coś osiągnąć z Hiszpanią? Okej, Mittelstack. Bardzo fajnie, około osiemdziesiąt tysięcy on kosztował. Mm, dodatkowo jako ostatni, właściwie ostatnia Oberdorf. No dobra, no i teraz zobaczmy, co będzie w Totsach za FUT Champions. W pierwszym Totsie Smith i Valverde. Okej, czekam na info, kogo wybieramy. Smith, okej. No i zobaczmy, co będzie w drugim piku. Czy drugi pik będzie bardziej podkręcony? I w drugim piku mamy Bonmati, okej. dwa razy dziewięćdziesiąt siedem. Trzema Totsami Ultimate dziewięćdziesiąt cztery plus. Niech się dzieje. Co tutaj będzie? Anglia, S P. Okej, Declan Rice jako pierwszy walkout. To może zwiastować coś dobrego, pod warunkiem, że tu nie wyjdzie jakaś kobitka. A wychodzi tutaj jeszcze Harry Kane, okej, dziewięćdziesiąt siedem. No i teraz pytanie jest, co będzie trzecią kartą? Jeżeli tutaj nie będzie karta kobiety, to będzie jakaś totalna topka. A będzie to Bacha. Kolejna jedenaście, jedenaście winów wbite. No to zobaczmy, czy za to jedenaście odda.
Zobaczymy, czy tutaj będzie coś takiego porządnego. Dobra, yy, kogo bierzemy? Okej. Bierzemy Toniego Kroosa. No i zobaczmy, teraz najważniejsze piczki. Za FUT Champions w pierwszym piczku Smith, a w drugim piku dostaniemy Di Maria albo Bachę. Bacha, okej. I kolejne nagrody za FUT Champions. jeden z trzech euro, czyli kolejne jedenaście winów zostało wbite. Zobaczymy, czy coś tutaj porządnego nam odda. No, te paczki no nie jest, nie są najlepsze, jeżeli chodzi o te piki z euro, ale my przyszliśmy po piki do FUT Champions i mamy tak, Declana Rice'a. No mogło być to lepsze. A w drugim piku jest Bacha. Straszne, straszne. czternaście winów tutaj zostało wbite bodajże. Także zobaczmy, czy odda w ogóle te czternaście winów. Zaczynamy od Barelli, czyli w sumie bohatera Włoch. Do tego Stones. Czy można go nazwać bohaterem Anglików? I Renka Paredes. No i teraz najważniejsze, co będzie w pikach za FUT Champions. W pierwszym piku mamy Declana Rice'a, ok. A w drugim? Czy będzie lepiej? Nie. No i najważniejsza paczka za FUT Champions trzy razy tots dziewięćdziesiąt cztery. Zobaczmy, Brazylia, S P O, ok, jest Debinia. No tylko już się o tym przekonaliśmy, że jak jest Debinia, to dalej może być jakiś gorszy overall, jeżeli będzie z top ligi. No i tutaj w sumie jest Smith dziewięćdziesiąt siedem, ok. No dobra, Smith jest na pewno winem, tylko pytanie. I trzeci jest Di Maria, trzy totsy z plusem, ale sama Smith ponad trzysta pięćdziesiąt koła, nice. No to pik za Squad Battles. jeden z trzech tots dziewięćdziesiąt dwa plus, zobaczmy. I dostajemy Osimhena i Loftusa-Cheeka, not bad. No to jedziemy, pik z totsem za Squad Battles, zobaczmy, czy to może oddać. Jest Atina, no i w sumie to Atinę będziemy brali. Nagrody za FUT Champions. Wbite czternaście winów, jedziemy, zobaczmy, czy coś tutaj będzie. W pierwszym piku czerwonym mamy Bonmanti. Nice, dziewięćdziesiąt siedem overalla. To już jest przyjemna karta. No i sprawdźmy tego drugiego. Czy drugi może być jeszcze lepszy?
Smith. Okej, dwie karty dziewięćdziesiąt siedem. Myślę, że topka. Paczka z trzema totsami dziewięćdziesiąt cztery plus. Przekonajmy się, czy tutaj będzie coś konkretnego. Zaczniemy od Brazylii, zaczniemy od S P O, czyli jest to Debinia. I teraz tak, jeżeli tu będzie jakiś tots z plusem dobry, no to będzie fajnie. Musiała być jakaś Smith, ale obstawiam, że będzie jakiś tots Ultimate. I będzie to Gołowin. No to to jest tragedia, bo na dziewięćdziesiąt dziewięć procent tam jest dziewięćdziesiąt cztery overall kolejny. No i tak jak mówiłem, Koulibaly. Nagrody za FUT Champions na R T G. Pierwszy piczek z euro. Okej, Sosa, spoko. Zobaczmy, co będzie dalej. W drugim piku euro mamy Parejo. No i zobaczmy trzeciego. I w trzecim piku mamy Griezmanna, okej. No, Francuz by się przydał w jakimś piku. No, oczywiście najlepiej Mbappe, no ale przekonajmy się, kto będzie. W pierwszym piku Chawinga, okej. Jakaś taka bardziej zwinna napastniczka. No i zobaczmy, kto będzie w drugim, a w drugim piku będzie druga Chawinga. trzy razy dziewięćdziesiąt cztery plus Tots Ultimate. Niech się dzieje, wola nieba. Uuu, Salah! Uuu, nice! A z kim będzie ten Salah grał? A Salah będzie sobie grał z Rice'em. Okej. No, Salaszek jest fajny. Salaszek to jest coś przyjemnego, dobra. Zobaczmy, co będzie w środku jeszcze. No ten Rice mnie bardziej smuci, bo Rice'a już miałem. A nie, Rice'a nie miałem i Di Maria, okej, całkiem fajnie. No to pora na kolejne nagrody. Zobaczmy, na początku piki z euro. A tutaj raczej zwykle jest bez szału, co prawda, no idzie tutaj coś trafić teoretycznie. No i teoretycznie jest tutaj lewy. Także nie ma tragedii, ale i tak wszyscy wiedzą, po co tu przyszliśmy, bo my przyszliśmy tutaj po piki za FUT Champions. I zobaczmy, co tutaj będzie za FUT Champions. W pierwszym piku dostaniemy Chawingę, okej, nie jest Chawinga zła. A w drugim James i Valverde, także not bad. No to pora na najciekawszą paczkę, bo paczkę trzy razy tots dziewięćdziesiąt cztery plus Totsy Ultimate. Zobaczmy, co tutaj będzie. Zaczynamy od Fergusona, czyli jest źle. Ale czy to można naprawić? I teoretycznie można to naprawić. Oj, można. Theo Hernandez. No i zobaczmy, kto będzie w środku. Jest Theo, jest, jest Stanley, ale Theo... No, prawie bańkę, no not bad. Jedziemy, moje nagrody na main koncie. Eee, zobaczmy, czy tu coś w ogóle można trafić. Wiadomo, że jedenaście winów to nie jest coś, co chcielibyśmy oglądać. Ale czasami za jedenaście oddaje lepiej niż za dwadzieścia. No i w piku mamy Grimaldo, okej.
No, szału nie ma, ale może być. A w drugim piku mamy Musiale, okej. Musiala i Grimaldo za jedenaście winów. No to teraz nagrody za osiemnaście winów. Przekonajmy się, czy za osiemnaście winów odda lepiej niż za czternaście i za jedenaście, które wbijaliśmy. No w pierwszym piku nic za bardzo nie było. W drugim piku mamy totalne... Mm, tak. W trzecim piku z euro dostaniemy <laughs> duplikat Modricza, ale bierzemy Stonesa, ok. I czwarty pik euro to Trent, ale będzie Brand. No i teraz najważniejsze, jeden z pięciu pików. Zobaczmy, czy w jeden z pięciu w ogóle da się nie trafić nic dobrego. W pierwszym piku mamy skandal Lewandowskiego, ok. Jednak jedenaście winów zapowiada się, że jest lepsze. No a w drugim... O kurwa! No to osiemnaście winów. Dobra, piki były tragiczne. Paczki były tragiczne, ale może chociaż w tej trzy razy dziewięćdziesiąt cztery plus to z Ultimate. Niech się dzieje, zobaczmy, co tutaj będzie. Portugalia L P. Leao! U, Leao jako pierwszy walkout, to się dobrze zapowiada. No dobra, ale zobaczmy, co będzie dalej. Czy będzie to z plusem, czy będzie ktoś porządny, a tym totsem jest Declan Rice. Okej. No to zobaczmy, kto będzie tym trzecim totsem, a trzecim totsem jest Baśka. Nagrody za czternaście winów. Osiemnastka totalnie nie oddała. Zobaczmy, co będzie w środku czternastu winów. Zaczynamy Harrym Kane'em, czyli całkiem nieźle. Jeżeli chodzi o drugiego pika, Irena Paredes. Okej. Trzeci piczek euro to De Ligt. No i dobra, i tutaj sobie zasłonimy piki za FUT Champions. Zobaczmy, czy coś tutaj trafimy za FUT Champions. Jedziemy, pierwszy piczek. Zacznijmy może od środka. Ferguson, ok, czyli w sumie to nie było na co patrzeć. Tutaj Debinia, no i jeżeli nie ma nic w lewym, no to jest tragedia. I w lewym piku mamy Leao, uuu, nice. Jedziemy z drugim piczkiem za FUT Champions. A to teraz zacznijmy od lewej strony dla odmiany. Z lewej strony Messi. Okej. Dojdźmy do prawej. Ale myślę, że już tutaj wiemy, kogo bierzemy. Jest Debinia, a ostatnim pikiem jest Rice. Leo Messi i Leao za czternaście winów. No i paczka trzy to trzy dziewięćdziesiąt cztery plus Ultimate. Przekonajmy się, czy odda tak samo jak w pikach, bo piki były niesamowite, a w paczce mamy Anglia, L P, Jest to Hemp, to nie jest dobry znak, bo jeżeli wychodzi pierwsza ta kobitka, to nie jest dobry znak, ale to jest jeszcze Aitana Bonmati dziewięćdziesiąt siedem, okej. Czyli jednak to był dobry znak, ale do tego wszystkiego jest Ferguson.